Cześć wszystkim, z tej strony TheShiwterox, witam was w nowym odcinku na kanale i z nowej serii na kanale, czyli z Legend of Janosik. Gra o słowackim zbójniku, który żył bardzo, bardzo dawno temu. Jeśli nie wiecie mniej więcej, kim jest Janosik, to klikacie sobie w tą postać, pobieracie najpierw tą grę, klikacie i ona przeteleportowywuje was do Wikipedii o Janosiku. Chciałbym się głównie zająć fabułą, potem jedynie możemy zrobić coś na konia, potem przetrwanie. Będziemy takie tryby robić, ok. Klik wprowadzenie. Kontynuować. O, tutaj Mać urodził się, o, dokładnie w tym roku, 1686. Pochodził ze wsi Terchowa opodal Żyliny, wówczas Królestwo Węgier, dziś Słowacja. Oj, który to był wiek? To był wiek XVII wieku, było to zbyt dzikie miejsce do życia. Obszar ten to był świadkiem łańcucha gwałtownych antyhabsburskich powstań i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście na telefonie to miałem, ale jestem na emulatorze ze względu na lepsze nagrywki, ale na telefonie już fabułę przeszłem i ona jest po prostu zajebista. I mamy dobre sterowanie. Aha, czyli W do góry, spacja jest... Okej. Okej. Broń muszę sobie załadować samemu. Strzelić też chyba muszę, okej. Czyli takie buty. A, tutaj mamy haki, czyli ile mamy jakby podejść. Wiadomo, te pułapki są śmiertelne. Aj. Będę musiał sobie to lepiej zbindować. Na następny odcinek już to zrobię, bo dzisiaj raczej przejdziemy. To jest tak jakby zapoznanie się z grą. Czyli no nie wiem, czy to można traktować jakby odcinek. W sumie mogę to potraktować jako wprowadzenie, no nie? I zapoznanie się z grą. Okej. Właśnie są, o, zrobiliśmy 7 jakby żyć. Potem będziemy mogli naszą postać tak jakby ulepszać, ale co zobaczycie w przyszłości. Okej. Aj, no i zginąłem. Ale muszę sobie jak najszybciej to zbindować. Okej. Tak, tak. I tutaj się wspinaj, tak? No nie, no co to ma być? No. Ma się wspinać.
No gdzie lecisz, no? O Boże, na pierwszym levelu już tak się wziąć. No na telefonie jest łatwiej to zrobić. No ładnie idziesz, tak? No i teraz się o, tutaj się udało ci się to zrobić. Co ty się bugujesz tutaj? Okej, udało się, w końcu się wdrapał. Nie, ja nie mam na... Zapomniałem, że nie mam na spacji skoku, tylko walenie z ciupagi. To będzie bardzo trudne. Okej, udało się. Skacz. A nie, tutaj już możemy sobie normalnie przejść. Nasza postać tak obejmuje to. Tutaj coś chyba, z czego pamiętam, to tu było. Tak, tu był skarb, okej. Ja sobie to wolałbym przejść tak, żeby ten skarb po prostu wszedł mi w tą A, już go nie zbiorę, bo zginę. A, gdzie lecisz? Gdzie lecisz, mój drogi Janosiku? Okej. Mamy tutaj posiadłość. Czyli rozwalić trzeba drzwi? Tak. A, nie ma nikogo, dlaczego? Właśnie myszką nakieruj. Na łapkę. Sobie jeszcze popatrzę, jak ja mam to głównie zwindowane, bo jednak chyba bo wolę myszką brać, nawalać w ciupagę oraz w pistolet, jak tam będziemy dostawać go w przyszłości. Po prostu jest mi łatwiej niż na... Okej. Poziom ukończony. Czy będzie wszystko? Tak. Zrobione świetnie. Kontynuować. Został przywódcą zbójników w 1711 roku. Banda ta w swoim złotym wieku składała się z 12 zbójników przybyłych z różnych miejsc dzisiejszej Słowacji, Polski i Czech. Ofiarami jego napadu byli głównie kupcy, ale także inni przypadkowo zamożniejsze osoby. Janos i jego chłopcy cieszyli się dużą popularnością wśród mieszkańców, którzy często pomagali im ukrywać się przed prawem, gdy groziło im złapanie przed prawem. Tę popularność i sławę zyskali dzięki temu, że dzielili się częścią łupów z napadami. Złote pierścionki, okej, dziewcząt. Zbójnik, który bogatym brał i biednym rozdawał. A, nazad. Gdzie? To już następny odcinek, o następny odcinek. No to widzimy się w następnym odcinku i będziemy kontynuować nasze przygody Janosika. Cześć.